Cześć, witamy Was serdecznie. Mamy rozstrzygnięcie konkursu, który ogłosiliśmy tydzień temu. Chodziło o to, że mieliście do nas przesłać tematy filmów i że wygra ta osoba, która uzyska najwięcej lajków.
Tak jest. A ze względu na to, że naprawdę do ostatniej chwili, do ostatniego momentu walka była dosyć zacięta, postanowiliśmy ufundować jeszcze nagrodę za drugie i trzecie miejsce. Natomiast nagroda główna leci do Daniela XD. Takim nickiem oznaczył się Daniel. Zostawił komentarz, że chciałby zobaczyć film odnośnie pilarki model 130 i ten komentarz zdobył najwięcej, bo aż 23 lajki.
Drugie miejsce to
Drugie miejsce Łukasz 92, 22 lajki. Także Łukasz, byłeś naprawdę blisko, gratulujemy Ci.
i do Łukasza poleci jedna para rękawic.
Łukasz wrzucił w komentarzu, że chciałby zobaczyć filmy odnośnie konserwacji sprzętów ogrodniczych.
Okej.
Natomiast trzecie miejsce, tutaj już różnica troszkę większa, ale dosłownie troszkę. Kosiarz KO, 19 lajków i Kosiarz zaproponował film odnośnie techniki wycinki drzew.
Dobra, super. I też do kosiarza leci jedna para rękawic. To są takie nagrody nadplanowe, których wcześniej nie przewidywaliśmy, ale fajnie nam się to zakręciło. Dosyć dużo osób wzięło w tym udział. Także dziękujemy Wam bardzo. Czyli trzy nagrody: torba, pilnik z przymiarem oraz czapeczka główna.
To jest nagroda główna, która, podkreślamy jeszcze raz, wędruje do Daniela XD. Natomiast nagrody za drugie i trzecie miejsce, te ponadprogramowe, to są rękawice Classic Husqvarna i po jednej parze takich rękawic wędruje do Łukasza 92 i do Kosiarza KO. Korzystając z okazji, jeszcze chcieliśmy Wam bardzo podziękować za tak liczną ilość komentarzy, którą zostawiliście pod filmem i ze względu na to stwierdziliśmy, że na pewno nie był to ostatni konkurs, a te konkursy będą się pojawiały troszeczkę częściej.
Dobrze, dziękujemy wszystkim za udział w konkursie.
Dziękujemy i jeszcze raz gratulujemy zwycięzcom.
Pozdrawiamy.